W dzisiejszym odcinku gram na Sigma M C, jest właściciel i spróbujemy wysadzić ten serwer, rozwalić go. Albo go zawiesić po prostu. Jak widać, mam rangę admin i właściciel A F, czyli możemy go, y, możemy go zbanować albo mu nawet rangę odebrać. Więc dobra. Zobaczymy, czy tutaj wand działa. Dobra. Mm. Zaznaczmy sobie tu, tu. Set T N T. Nie działa wand. Dobra. Nie mów, że to trzeba pobudować. Dobra, to nie jest jakoś super mocne. Kurde. Net działa tutaj Helpop. M S G. Właści... Kurde. Właściciel. Wys... Wysadzam Aternosa. Dobra, napisałem mu na M S G, że wysadzam jego Aternosa. Dobra, dobra. Dobra, I P do tego serwera dam wam w opisie, polecam Jer.